Cześć, ja jestem Blakeful i witam was w kolejnym odcinku Top dziesięć. W dzisiejszym odcinku przedstawiam top dziesięć najniebezpieczniejszych Pokemonów w Kanto. Tak wiem, odcinka nie było przez ponad miesiąc, ale wynikało to z kilku moich osobistych powodów, z których nie będę się tłumaczył. Lecz bez zbędnego przedłużania zapraszam na dzisiejszy odcinek. Miejsce dziesiąte. Raticate. Pokemon szczur typu normalnego. Ewoluuje z Rattaty na dwudziestym levelu. Raticate to wielki brązowy szczur, który posiada długie wąsy. Ma też wielkie zęby, które są w stanie przegryźć nawet metal. W grach złapać go możemy praktycznie wszędzie. Miejsce dziewiąte. Golbat. Trujący latający Pokemon w Kanto. Znany ze skłonności do wysysania krwi. W przeciwieństwie do poprzedniej formy posiada oczy. Podobnie jak Zubat żyje w ciemnych jaskiniach, w których widoczność jest ograniczona, więc i tak częściej używa ultradźwięków do badania terenu. Ewoluuje z Zubata na dwudziestym drugim poziomie i w Crobata przez szczęście. Wygląd Golbata przypomina niebieskiego nietoperza z fioletowymi skrzydłami. Ma również małe oczy i kły. Miejsce ósme. Nidoking. Trująco ziemny Pokemon Kanto. Pierwszy znany Pokemon, u którego występuje dimorfizm płciowy, sprawiający, że Pokemon tego samego gatunku traktowany jest jak dwa osobne. Ewoluuje z Nidorino przez kontakt z kamieniem księżycowym. Ciało Nidokinga w całości jest fioletowe, które posiada truciznę. Wystarczy raz dotknąć Nidokinga, by dostać ogromnych obrażeń od trucizny. Jedynym miejscem, którego można dotknąć, jest brzuch. Nie jest on pokryty trucizną. Nidoking może być tylko samcem. Miejsce siódme. Kingler. Pokemon wodny krab. Ewoluuje na dwudziestym ósmym z Krabiego. Jego szczypce są ogromne, dzięki czemu może nauczyć się takich ataków jak Sekator, Krabi Młot czy nawet Hiperpromień. Żyje w wodzie. Jest jednym z nielicznych Pokemonów, którego hiperpromień nie wykonuje za pomocą ust. Jego lewa łapa jest dwa razy większa od lewej. Jej twardość porównywalna jest do stali. Miejsce szóste. Rhydon. Pokemon ziemno-skalny koloru szarego. Mówi się, że jest Pokemonem wiertarką. Ewoluuje z Rhyhorna, później ewoluuje w Rhyperiora poprzez wymianę z Protektorem. Jego wysokość to około dwa metry, a waży sto dwadzieścia kilogramów. Z wyglądu przypomina coś na kształt dinozaura pokrytego twardą kamienną łuską. Jego róg przypomina wiertło. Biorąc pod uwagę jego wysokość i wagę, Rhydona charakteryzuje ogromna siła fizyczna. Jest również jednym z niewielu kamiennych Pokemonów, który potrafi używać surfa. Miejsce piąte. Muk. Pokemon typu trującego. Ewoluuje z Grimera na poziomie trzydziestym ósmym. Muk w zasadzie wygląda bardzo podobnie do jego wcześniejszej formy Grimera. Główną różnicą jest to, że Muk jest większy, ma szersze usta oraz mniejsze dłonie.
Toksyczność formy Muka osiągnęła poziom, gdzie jego pojedyncza kropla może przemienić całe jezioro w zastałe i zjęczałe. Jego odciski stóp są na tyle toksyczne, że osoba, która ich dotknie, może nabawić się grypy. Ich niesławny odór wzrasta w poziomie letniej ze względu na intensyfikację toksycznych substancji zawartych w ciele. Umiejętność egzystowania w środowisku bez narażania innych form życia może być przypisana do ich umiejętności aktywnego kontrolowania toksyn, jako że prawdopodobnie nigdy nie chcieliby celowo zniszczyć rzeki czy roznieść szkodliwych dla zdrowia chorób. Muk potrafi zjeść wszystko, co zostało wcześniej skażone. Miejsce czwarte. Blastoise jest Pokemonem pierwszej generacji typu wodnego. Ewoluuje z Wartortla na trzydziestym szóstym levelu. Blastoise jest dużym dwunożnym niebieskim żółwiem, ma bardzo twardą brązową skorupę, z której wystają dwie armatki wodne, które wyglądają, jakby były zrobione ze stali. Biały brzeg skorupy otacza również ramię. W przeciwieństwie do Wartortla i Squirtla jest silnym i bardzo wytrzymałym Pokemonem, stanowiącym godnego przeciwnika. Jego czaszka jest niezwykle wytrzymała, jest to jeden z atutów tego Pokemona. Pomimo swoich rozmiarów to bardzo delikatne i spokojne Pokemony. Mogą być ostrożne co do ludzi, ale stanowią bardzo dobrych sojuszników w walce. Dzikie Blastoise są w naturze przywódcami jakichś grup Squirtli i Wartortli. Mocno zapierają się nogami w ziemię przy wystrzeleniu z armatek ze względu na wielką siłę strumienia. Miejsce trzecie. Machamp, Pokemon supersilny typu walczącego. Ewoluuje z Machoka w wyniku wymiany. Machamp przypomina niebieskiego dinozaura, jest bardzo umięśniony, ma cztery ręce i żółte wargi i duże czerwone oczy. Nosi czarne bokserki i żółty pas z czerwoną literą P. Machamp uderza bardzo szybko, uderzając pięćset razy na sekundę. Tylko z tej formy może przynosić góry. Ze względu na swoje cztery ramiona może trafić z wielu punktów swojego przeciwnika naraz. Machampa można spotkać w górach. Miejsce drugie. Arbok. Pokemon wąż. Arbok jest Pokemonem trującym, ewoluuje z Ekansa na dwudziestym drugim levelu. Arbok to duża fioletowa kobra z długim ogonem. Jego nazwa pochodzi między innymi od tego, że Arbok to od tyłu kobra. Arbok jest zdolny do zmiażdżenia swoich przeciwników poprzez nawinięcie jej ciała wokół nich i ściśnięcia ich mocno. Stwierdzono, że jeżeli jakakolwiek część ciała Arboka, z wyjątkiem głowy, jest odcięta, jego ciało w ciągu kilku tygodni może odrosnąć. Ma również zdolność do wykrywania drgań, jak pokazano to w anime. Arbok może spędzać długie okresy pod wodą. Spotkać go można najczęściej w środowiskach wodnych. Miejsce pierwsze. Magmar, ognisty Pokemon pierwszej generacji. Ewoluuje z Magbiego na trzydziestym levelu i w Magmortara przy użyciu Magmirizera. Magmar przypomina żółto-czerwoną umieśnioną kaczkę. Ma duży dziób, czerwone kolce na grzbiecie, pazury, a jego głowa i ogon płoną. Magmary z reguły zamieszkują kratery wulkanów. Temperatura jego ciała wynosi prawie dwa tysiące dwieście stopni Celsjusza. Magmar jest w stanie leczyć swoje rany poprzez zanurzenie się w lawie.
I tak oto przedstawia się top dziesięć najniebezpieczniejszych Pokemonów w Kanto. Nie zapomnijcie ocenić filmu, zasubskrybować kanału, zapraszam was również do odwiedzenia mojego Facebooka oraz Aska. A ja się z wami żegnam, to cześć i na razie.